26 marca to był ostatni dzień, kiedy pracowałam po tamtej stronie. 26 marca do końca życia zapamiętam jako coś niesamowitego, ponieważ 26 marca, kiedy ludzie już wiedzieli, że 27 granice będą zamykane i w zasadzie nie wiedzieli, na jakich zasadach, na jak długo, wiedzieli tylko, że po prostu zostaniemy wrzuceni na kwarantannę. Na granicy byłam w godzinach 16, pół do 17 i zrobił się ogromny korek na kilkanaście, już później na 20 ileś kilometrów. Mieliśmy w ogóle wrażenie, że na godzinę został w ogóle wstrzymany ruch na granicy. Nie wiedzieliśmy, dlaczego na granicy nas nie przepuszczają. Ludzie zaczęli wychodzić z samochodów, nerwowo reagowali na brak odpowiedzi celników. Po godzinie mniej więcej to się ruszyło. No mi się udało przekroczyć granicę po godzinie 20. I powiem szczerze, że byłam przerażona, ponieważ pamiętam czasy, kiedy przekraczało się granicę jeszcze na paszporcie, kiedy trzeba było mieć na pobyt w Niemczech wizę. Pamiętam czas, jak się przekraczało, jak jeszcze istniały te przejścia graniczne z tą całą infrastrukturą, to nigdy nie było tam wojska z długą bronią. I to był pierwszy raz, kiedy zobaczyłam to wojsko z długą bronią. Kiedy zobaczyłam ludzi wychodzących z samochodu z płaczem, tam wracały też rodziny przerażone, bo się po prostu bały, że nie zdążą. Kiedy widziałam ludzi zdesperowanych, którzy szli poboczem autostrady, zostawiali samochody gdzieś na ostatnim wjeździe, żeby po prostu zdążyć na przekroczenie granicy. I wiem, że wielu ludziom się to nie udało. No i trafili do Polski na kwarantannę. I od tego 27 marca trwa ten ogromny strach i ta ogromna niepewność pracowników transgranicznych. Bo zostaliśmy rozerwani i zmuszeni do podejmowania decyzji praca czy rodzina. Ja wiem, że są setki tysięcy ludzi na całym świecie, którzy zostali rozdzieleni, którzy nie mogą odwiedzić swojej babci, dziadka, rodziców, bo mieszkają w innym kraju, bo są daleko, nie latają samoloty, nie ma połączeń, tak, kolejowych, jest to wszystko zablokowane. Ale absurd pracowników transgranicznych, absurd ich sytuacji polega na tym, że na przykład ja mam do pracy od granicy dokładnie 16 kilometrów, a od mojego domu jest to 28 kilometrów. I absurd całej sytuacji polega na tym, że moi znajomi dojeżdżają na przykład do Stargardu Szczecińskiego albo do Gryfic 30-40 kilometrów codziennie do pracy i ja nie mogę. W Zgorzelcu albo w Słubicach to są jeszcze większe absurdy, gdzie ludzie przechodzili przez most i byli w Niemczech po drugiej stronie granicy w ciągu 15 minut. W tej chwili doszło już do tej sytuacji, że nie wytrzymaliśmy po prostu ignorancji. Od 27 marca do 19 kwietnia, kiedy ruszyła machina i kiedy zaczęliśmy się zrzeszać na tej stronie na Facebooku, pracownicy transgraniczni wszyscy razem, to od tego 27 marca do 19 kwietnia nikt tak naprawdę nie interesował się 200 tysiącami ludzi, którzy zostali bez środków do życia, którzy żyją w niepewności, zostali rozdzieleni, bez dostępu do służby zdrowia, bez dostępu do leków, bez możliwości chodzenia do szkoły. I dlatego wyszliśmy na ulicę, tak? Dlatego postanowiliśmy, że nie będziemy milczeć i nie pozwolimy po prostu, żeby ktokolwiek nas lekceważył, ponieważ uważamy, że to są decyzje głupie, nieprzemyślane, dlatego że regiony transgraniczne to są regiony specyficzne. Ja żyję tutaj od kilkunastu lat i naprawdę tutaj nie ma granicy. My jeździmy na wycieczki rowerowe przez drogi, które prowadzą przez dwa kraje. Przechodzimy przez mosty, jeździmy na zakupy. Tej granicy nie ma. Ona istnieje tylko na mapie i tak naprawdę w głowach ludzi, którzy sobie to wymyślili. Nie ma tej granicy. A największym absurdem jest to, że w tej chwili nas, pracowników transgranicznych, traktuje się jak trendowatych. Tak jakby przekroczenie granicy w głąb Niemiec albo w głąb Czech na 15 albo nawet na 50 kilometrów mogło spowodować, że ten ktoś, kto będzie wracał do pracy, będzie bardziej narażał swoich sąsiadów na zachorowanie na tego wirusa, niż ktoś, kto na przykład przyjedzie z Warszawy, gdzie w Warszawie jest tak naprawdę epicentrum zachorowań. I tak naprawdę o to walczymy. Żeby dostrzec ten absurd, że nie można podzielić rodziny na pół i pozwolić na to, żeby ojciec do swojego dziecka w trakcie urodzin stał na jednym brzegu rzeki, dziecko na drugim brzegu rzeki. Uważamy, że to jest cholernie po prostu niesprawiedliwe. Nie pozwala nam się chodzić do pracy. Ktoś po prostu nie pomyślał, że no nie można ludzi tak po prostu zostawić, tak? Ja uważam po prostu, że to jest gra polityczna. Że to jest naprawdę gra polityczna. I nie boję się tego powiedzieć, bo to jest granie na ludzkich emocjach, to jest stwarzanie jakiegoś wyimaginowanego wroga, tak, który przyjeżdża z Niemiec, z zagranicy i znowu po prostu wykorzystuje się nas jako jakąś kartę w rozgrywkach politycznych. Czego mi jest najbardziej żal w tej sytuacji? Tego, że w tej chwili zagrożona zostaje idea transgraniczności.
Tak naprawdę mamy czeski Cieszyn i Cieszyn polski. I to miasto jest podzielone tylko i wyłącznie rzeką. Naprawdę ludzie z Cieszyna normalnie na porządku dziennym chodzą na przykład do czeskiego Cieszyna na lody, chodzą do czeskiego Cieszyna na pizzę, bo tam jest na przykład lepsza pizzeria. Niektórzy nawet chodzą tam do piekarni, tak samo Czesi przyjeżdżają do nas, przyjeżdżają na różne wydarzenia kulturalne, chodzą do nas do sklepów, my się z tymi Czechami codziennie widzimy. Dla nas, że tak powiem, język czeski słyszany na przykład w piekarni nie jest niczym obcym, ale wiadomym faktem jest, że jak nagle się jedzie tam i jest się tam po prostu zamkniętym samemu przez już minęło 20-30 dni, to się po prostu dostaje świra.
Bo się jest samemu, bez żadnego wsparcia i jedyne, co sobie można w ogóle polskiego uruchomić, to telefon, tak? Więc po prostu poszliśmy na granicę i patrzyliśmy się na siebie i rozmawialiśmy po prostu przez telefon z tego wszystkiego, żeby się po prostu zobaczyć. Najlepsze jest to, że podeszłam do strażnika z torbą, no bo mąż się spakował na jakiś tam okres czasu, ale nie wziął pewnych rzeczy, no bo nie wiedział, na ile się pakuje, tak? Nie wziął cieplejszej kurtki, wziął tylko dwie pary butów, bo nie wiedział, po co idzie i na co. I chciałam przekazać torbę <laughs> z czystymi rzeczami. Nawet mi strażnik nie pozwolił, nawet jej ode mnie nie wziął, żeby przejść przez most graniczny i przekazać. Nie było takiej w ogóle opcji. Jedyną opcją, która by była, to rzucić przez ten most tą torbą w nadziei, że może mój mąż ją złapie, nie?
Widzisz płot, widzisz ludzi za płotem, którzy chcą otwarcia granic i widzisz babkę, którą widzisz, mijałaś na ulicy, Polkę, tak? Mijałaś na ulicy, gdzieś tam w sklepie, coś i nagle patrzysz, że ona jest po tamtej stronie, nie? I tak, kurczę, to dlatego ja jej już nie widzę. I to dziecko, które się wyrwało, ten dwuletni chłopczyk, ten moment, jak on się wyrwał mamie z rąk, bo zobaczył tatę. I leci, tak? Biegnie do taty, podchodzi dwóch policjantów i to dziecko odgania. Odciąga od taty. I on się odwraca, spłakany biegnie do mamy. I to był ten moment, gdzie myślałam, że oni wyrwą ten płot. Albo on jest tak mocno osadzony, ta siatka, bo napór mieli dobry, więc podejrzewam, że ta siatka jest mocno przymocowana, bo oni zaczęli szarpać tą siatką. W tym momencie jakby już to dziecko odgonili, tak, do mamy zawrócili. I ono, wiesz, takie zapłakane, nie zapomnę nigdy tego. Dla dzieci nie było granic, bo później on jeszcze raz się wyrwał mamie, ale już policja nie reagowała. Później inne dzieci zobaczyły swoich ojców, więc też biegły. I tak cię tąpie, bo momentalnie tak cię wbija ten protest. Ludzie idą po pracę, widzisz swoje koleżanki, które nie pracują od miesiąca, kończy im się wypłata, mają zobowiązania, mają rachunki i nagle sobie uświadamiasz, że kurczę, tam jest Ania twoja, której nie możesz, którą tylko przez Facebooka i widzisz zdjęcie, jej zdjęcie z plakatem Zgorzelec brakuje mi ciebie. Ona jest Niemką, mieszka w Görlitz. Ona stoi z tym plakatem na brzegu Nysy, ale od strony Görlitz. I ona ma ten plakat. Zgorzelec brakuje mi ciebie. Koleżanka zobaczyłam, miała plakat zrobiony. Tam sporo było moich koleżanek, które tak przez maseczkę się orientowałam, czy chyba to one. To miały Görlitz tęskni za tobą. To był protest i pracowników, ale też innych, bo tęsknimy za Görlitz. Zawsze mieliśmy to otwarte, nawet mogliśmy dowodem przechodzić, a tutaj nagle nie możesz.